Jest radosny dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. I jak przystało na maja, pogoda robi nam z nas jaja sobie. Więc tak wygląda niebo mazurskie. Typowo mazurskie niebo. I tutaj właśnie przy tym niebie zrobiłem bałwanka. Zapraszamy na kursy motorowodne. O. Bałwanek ma bardzo długi nos. Jest to bałwanek wyborczy. Tu widać, że został oddany, głosowanie zostało odbyte, gdyż są dwie przecinające się linie, bo jesteśmy dwa dni po wyborach. I bałwanek ma na imię Jarosław. No i jest takim bałwankiem jaka zima i jakie państwo. Także każdy ma taką zimę, na jaką sobie zasłużył. O. Także ten. Pozdrowienia z Mazur. dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Rok cudów. Piękny to był rok. I nie zapomnę go nigdy. dziesięć centymetrów śniegu. Mokrego, zbitego. Zaraz pokażemy landschaft wodny. O, tu zbliżamy się powoli. O, kanał Giżycki. dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Rok koronawirusa, super kryzysu, rok wyborów w Polsce prezydenckich, z których pierwsze podejście dwóch szeregowych posłów ustaliło, że go nie będzie, a Sąd Najwyższy stwierdzi, że wybory się nie odbyły. Coś przepięknego. Także y, Monty Python nie tylko w polityce, ale także w przyrodzie. Obyśmy tylko, kochani, przetrwali, bo to jest najważniejsze. Chociaż nie wiem, czy warto, jak widzę.